która strzeliła do niego ze strzelby, trafiając przy okazji w lampę i trzy obrazy. Dostałaś medal? Przecież go nie trafiłaś, dziwił się Czarek. No to powinni odznaczyć lampę, skwitowała Agnieszka. Rozdział dziewiąty. Filmowcy i cytaty z Biblii. Ostatnim aktem tego szaleństwa była wizyta ekipy filmowej. Reżyser Wysel i wielki aktor, którego Czarek mylił ze Schwarzeneggerem, przyjechali Jaguarem, żeby uczyć się realizmu. Podobno chcecie zobaczyć, jak wygląda prawdziwy gliniarz, powiedział komendant, wyciągając arsenał, przy którym Rambo wyglądałby jak harcerz. To jest Colt. Kaliber czterdziestej czwartej wybija w ciele dziury podobne do tej, jaka powstała w Titaniku. Czarek, widząc swoją szansę na karierę, zaczął odgrywać sceny z Pulp Fiction. Czytujesz Biblię? Zapytał ujętego właśnie seryjnego mordercę. Co? Jeszcze raz powiesz co, a skończysz w prosektorium. Zacytuję ci coś, co zwykle słyszą goście, zanim ich skasuję. Księga Ezechiela, rozdział dwadzieścia pięć, wers siedemnasty. Morderca patrzył na niego z przerażeniem. Ścieżka sprawiedliwości wiedzie przez nieprawość samolubnych i tyranię złych ludzi. Filmowcy wymienili spojrzenia. Wiesz co? Powiedział reżyser. Chyba nie będziemy robić tego filmu. To jest jakieś banalne. Banalne, potwierdził aktor. Na trzynastym posterunku banalne było wszystko, oprócz rzeczywistości. Ta bowiem zawsze przekraczała granice najdzikszej wyobraźni. Deszcz zaczął padać ponownie, a Czarek, patrząc na dymiący toster, wiedział jedno: jutro znów wydarzy się coś, o czym nikt nie odważyłby się napisać w poważnej powieści. Rozdział X. Cyfrowa rewolucja i krwawe piksele. Dni mijały, a kurz po wizycie filmowców powoli opadał, osiadając na stertach niezałatwionych papierów. Komendant, natchniony jakimś artykułem w gazecie o modernizacji służb, postanowił wprowadzić trzynasty posterunek w X X wiek.
Komputeryzacja. Ogłosił, wchodząc do dyżurki z pudłem, które wyglądało na cięższe od jego ambicji. Wszyscy mają komputery, wtedy nie ma kolejek i błędy ortograficzne same się poprawiają. Co ty powiesz, Czarek? Że dopóki komputer nie nauczy się parzyć kawy, to dla mnie jest tylko drogim przyciskiem do papieru, odparł Czarek, patrząc z niepokojem na monitor. Kolejka przed okienkiem rosła. Ludzie kłębili się, dysząc sobie w karki. Ile to może trwać? Proszę szybciej obsługiwać. Krzyczał starszy pan. Jak oni mogą znaleźć kogokolwiek, kiedy wszyscy siedzą przy jednym komputerze? Zofio, czy mogłabyś spisać protokół długopisem? Błagał komendant. Nie. Armin, przynieś maszynę z piwnicy. Nie będę pisać ręcznie, mamy erę technologii. Tymczasem w kącie sali Arni i Luksus odkryli mroczną stronę postępu. Podłączyli komputer do prądu i zamiast bazy danych przestępców uruchomili grę, która ociekała cyfrową krwią. U U U A teraz wyrwę ci serce. Wrzeszczał Luksus, dusząc klawisze. Jak mogłeś? Arni spojrzał na niego z autentycznym bólem. Jak mogłeś wyrywać mi serce? Jestem twoim kolegą. Dwa razy do przodu i boss fire. To tylko gra, Arni. Ale leżę w kałuży krwi. Jakoś mi przykro. W każdym z nas jest morderca, Luksus, ale żeby tak od razu głowę kopać po boisku? Wybaczam ci serce, jeśli ty mi wybaczysz głowę, skwitował Luksus. Chcesz pograć? Ciszę przerwał huk. To nie był piorun, ale coś, co brzmiało jak upadek fortepianu na blachę falistą. Do komendy wszedł mężczyzna owinięty w bandaże, kuśtykając na jedną nogę. Co pięć minut potrąca człowieka. Mruchar pod nosem. A we Francji wypadają trzy samochody na głowę.
Z wysoka? Zapytał Czarek, mrużąc oczy. Władziu? Zdecyduj się, albo jedno, albo drugie. Bandaże czy skarga? Wypadłem z okna, wyznał Władzio, siadając ciężko na krześle. Chciał pan popełnić samobójstwo? Spadłem na Mercedesa sąsiadów. A u nas wypada jeden komendant na samochód. To był bezpieczny samochód, więc tylko złamałem rękę i nogę. I jeszcze miałem nowego psa. A może to był pancernik? Złapałem go w locie. Skąd leciał? Ja leciałem z balkonu, pies leciał z balkonu. Zanim dolecieliśmy do Mercedesa, bydlak zdążył mnie ugryźć. Przepraszam, czy ktoś mógłby ze mną skończyć ten protokół? Bo jak tak dalej pójdzie, nikt mnie nie załapie przed wieczorem. Rozdział jedenasty. Tajemnica piwnicy i wózek odrautowy. To, co wydarzyło się później, przeszło do historii posterunku jako wielkie przesłuchanie o niczym. Przed biurkiem Czarka usiadł człowiek, który wyglądał na skrajnie logicznego, co było pierwszym sygnałem ostrzegawczym. A więc w nocy okradli panu piwnicę, zaczął Czarek, udając, że notuje w nowym komputerze, który wciąż wyświetlał napis Game Over. Tak. Powtarzam to panu już po raz trzeci. Ale skąd pan wie, że to było w nocy? Bo byłem w tej piwnicy wieczorem i nie była okradziona. A potem byłem rano i była okradziona. Rozumie pan? Tak, to wiele wyjaśnia, przytaknął Czarek. No, jak wyglądamy? Zwrócił się do Stępnia i Kasia. Jak dwóch tajniaków przed gościem na patrolu, mruknął Stępień. Daj spokój, przecież on jest ślepy. To był twój stary, jak cię robił. Odgryzł się Czarek. Obywatel zaczął tracić cierpliwość. Proszę pana, co ma kolor tapicerki w moim samochodzie do mojej okradzionej piwnicy?
Jak nie spiszę szczegółów, nie otrzyma pan odszkodowania. No więc. Szedł pan od swojego samochodu zaparkowanego przy ulicy Kidawy-Błońskiego do swojego mieszkania i potknął się pan o wózek z dzieckiem. Czy tak? Tak. Dziecko nie wypadło z wózka, ponieważ było do niego przypięte pasami, jakich zwykle używa się w szpitalach psychiatrycznych przed elektrowstrząsami. Czy tak? Tak. Nie. Ja w ogóle nie wpadłem na ten wózek. Ten wózek wyjechał nagle na mnie zza drzewa. O napędzie spalinowym. To był wózek o napędzie mięśniowym, poprawił go Czarek z kamienną twarzą. Gdzie była wtedy matka dziecka?